Radni gminy wiejskiej Kłodzko zdecydują o losach szkoły podstawowej imienia Władysława Stanisława Reymonta w Kłodzku. Zamiar likwidacji ma być podyktowany spadkiem liczby urodzeń, wysokimi kosztami funkcjonowania i koniecznością wykonania remontów na kwotę dwudziestu milionów złotych.
Na trzydziesty pierwszy październik dwa tysiące dwudziestego piątego roku urodziło nam się na terenie całej gminy trzydzieści pięć wiosek, pięćdziesiąt pięć dzieci. Są to urodzenia, które mamy w rejestracji w Urzędzie Gminy. Koszt utrzymania samych placówek oświatowych to jest kwota ponad trzydziestu siedmiu milionów. Gmina dokłada piętnaście milionów. Patrząc na podział na poszczególne placówki, tak naprawdę kłodzka szkoła generuje największe koszty, co do których gmina musi dołożyć. W dwudziestym czwartym roku do tej szkoły dołożyliśmy trzy miliony trzysta i to jest największa kwota.
Z argumentami urzędników nie zgadzają się rodzice i kadra szkoły. Podczas listopadowej sesji Rady Gminy poprosili o ponowne spotkanie w tej sprawie.
Pojawiliśmy się, żeby złożyć przede wszystkim pismo i prośbę zarazem o spotkanie się z radnymi w celu omówienia możliwych rozwiązań w celu uratowania naszej szkoły. Bo mieliśmy spotkanie w poniedziałek, ale na tym spotkaniu zostały przedstawione niewiarygodne dla nas dane, bo docieramy do różnych dokumentów, do różnych źródeł, do różnych informacji, danych statystycznych, które są sprzeczne z tym, co nam pan wójt przedstawia. Nie mówimy, że wójt nas kłamie, tylko po prostu to jest wszystko tak ładnie w tabelkach ułożone, żeby wszyscy uwierzyli w to, że nasza szkoła jest nierentowna, że w naszej szkole nie ma dzieci, a my mamy jedną z największych szkół w gminie, więc będziemy o nią walczyć. My jako rodzice założyliśmy Komitet Ochrony Szkoły i będziemy o nią walczyć.
Przygotowaliśmy projekt, natomiast on jeszcze nie trafił do Rady Gminy, jeszcze nie jest procedowany oficjalnie. Natomiast no, te wszystkie analizy, które poczyniliśmy, sprawiają, że no właśnie ta szkoła jest najmniej rentowna. Nie chcemy tego zrobić gwałtownie, bo tak naprawdę ustawa pozwala, że pół roku przed podjęciem decyzji o likwidacji powiadamiamy rodziców. My to robimy z wyprzedzeniem tak naprawdę dwuletnim, dlatego że zamierzamy zamknąć się, czy proponujemy, żeby szkoła była zamknięta w sierpniu dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Tak naprawdę te dwa lata pozwalają nam na to, żeby przygotować rodziców, ale też przygotować miejsca pracy dla kadry tam pracującej. Mówimy o miejscach pracy w pozostałych placówkach, które znajdują się na terenie wiejskim.
Dowiedzieliśmy się, że w gminie Kłodzko w latach dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem zwolni się około nawet do trzydziestu etatów. Tylko prawda jest taka, że Nie ma, nie ma sposobu zachęty, my przynajmniej o takim sposobie nie znamy, zachęcenia nauczycieli, którzy chcą pracować, a osiągnęli wiek emerytalny, do opuszczenia miejsca pracy. No najbardziej dzieci szkoda. Dzieci cierpią. Naprawdę dzieci y, dzień po już wiedziały od rodziców, y, co się szykuje i są w stresie.
Ja w życiu nie oddam dziecka do gminnej szkoły. Nie oddam, oddam, wywiozę to dziecko do Boszkowa, będę ją wozić, ale nie oddam do gminy, tak, żeby, żeby po prostu pokazać panu wójtowi, że, że to nie, subwencje pójdą na Boszków, na, na gminę Nowa Ruda, ale nie oddam dziecka tutaj.
Jeżeli oni podejmą tą uchwałę, no to kuratorium wtedy podejmie swoje kroki. I my też wtedy uderzymy do kuratorium. I jesteśmy do tego przygotowani.
Patrząc za siedem lat, czyli te urodzenia w dwudziestym piątym roku, będzie na terenie gminy Kłodzko pięćdziesiąt pięć dzieci. To są trzy oddziały, więc na tych sześć placówek potrzebujemy tak naprawdę trzy klasy pierwsze, nie więcej. Ja wiem, że rodziców to nie przekonuje, bo liczy się tu i teraz. Natomiast gmina musi patrzeć w przyszłość i my musimy się zastanowić, co dalej ma się zadziać. No, oczywiście możemy udawać, że się nic nie dzieje, ale problem nasili się za trzy lata i wtedy będzie większy problem, bo rynek zmieni się zupełnie i nauczycielom będzie bardzo trudno znaleźć pracę.
Decyzję o rozpoczęciu procesu likwidacji szkoły radni mają podjąć na grudniowej sesji.